Witam w dziesiątym odcinku programu Najgorsze Gry Wszechczasów. W dzisiejszym odcinku będzie nieudana podróbka Need for Speed. Miłego oglądania.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh.
Twórcą gry European Street Racing jest firma Team sześć, czyli producent takich shitów jak French Street Racing, Super Taxi Driver dwa tysiące sześć, Manhattan Chase i wiele, wiele innych krapów. Teraz czas na oceny z innych portali internetowych. Gry online sześć i dwie dziesiąte na dziesięć, baza recenzji, P L dwa i jedna dziesiąta na dziesięć, Gaminator jeden na dziesięć, Playback dwa plus. Oto główne menu, jest Play Options i Exit. W opcjach możemy zmienić rozdzielczość i uwaga, na panoramiczną, ale to i tak nie poprawia grafiki. Można zmienić audio, ja bym radził, bo muzyka w tej grze to okropne techno i inne ruskie disco polo. Można też zmienić profil klawiszy. W Play mamy tryby kariera, Ghost Racing i kiepski multiplayer. W grze mamy trzydzieści sześć tras męki podzielonych na siedem stolic jeżdżenia, czyli Warszawa, Moskwa, Londyn, Paryż, Madryt, Berlin oraz Hamburg, a trasy w tych rozdziałach się powtarzają, więc te cztery lub pięć godzin nudy macie zapewnione. Masakra. W tej grze o dziwo mamy opcję tuningu, czyli pierwszą rzecz, w której autorzy się wzorowali na Need for Speed, ale tuning nie jest taki fajny. Można tylko kupić nitro, silnik, sprzedać auto, pomalować, kupić sprzęgło i zmienić szybkość. Raczej wada niż zaleta tej kaszanki. Teraz powiem wam o chadzie. Na górze mamy czas swój, przeciwników, swoją pozycję i rekordy. Mówię wam, będziecie głównie patrzeć na swoją pozycję niż na jakieś pieprzone czasy. W lewym dolnym rogu jest mapka, która może się przydać, ale nie musi. W prawym dolnym rogu są dwa liczniki prędkości. Po co dwa? Nie wystarczy jeden, ale kit z tym makaronem. W liczniku na prawej stronie jest szybkość nitro. Kolejnym minusem tej gry to, że poziom trudności gry jest zabójczy. Ironia, wyścigi są proste jak zjedzenie.
Lots of spaghetti.
Trasy są bardzo łatwe, inteligencja wrogów sięga poziomu gówna, zobaczcie sami. No tak, ale to nie koniec rzeczy, które tak bardzo wkurwiają. Widzieliście to? Samochód losowy pojawił się znikąd. Pokażę tą dziwaczną sytuację w zwolnionym tempie.
Kolejnym minusem tej gry jest beznadziejna fizyka wszystkiego. W tej grze jeśli uderzycie w samochód, poleci on wysoko. Zobaczcie sami. Kolejną rzeczą, która jest dziwna, to grafika. Samochody są brzydkie, ulice też, a na pochwałę liczy się tylko woda, która jest ładna. Mam jeszcze jedno pytanie, co to do cholery ma być na autach koło świateł, nitro czy jakieś inne gówno? Na to pytanie nie da się chyba odpowiedzieć. Aha, a co do nitro, efekt rozmycia jest dość dziwny. No tak, kolejna rzecz wzorowana na N F S-ie. I oczywiście znowu, zrąbana na maksa. Patrzcie, to wygląda, jakby jakiś gościu, który nosił okulary na pięć szkiełek, jakimś cudem widział wyraźne koło, w którym byłby jakiś obraz. What the fuck? Dobra, czas na podsumowanie tej kaszanki, bo nie chce mi się o tym zjebanym gównie z Czarnobyla dalej opowiadać. A więc tak, muzyka w tej grze to kompletny epic fail, grafika jest słaba, tylko woda jest dobrze zrobiona, szkoda, że nie cała gra. Efekt nitra jest zrąbany, dziwne samochody, które pokazują się znikąd, słaba inteligencja przeciwników, niska grywalność i wiele, wiele więcej minusów. Dobra, czas na oceny końcowe. Grafika. dwa. Audio. jeden i pół. Grywalność. jeden. Ocena końcowa. jeden i pół. A w następnym odcinku programu gra Paintball Shooter, czyli kolejny F P S od znanej firmy Inkagold.
Say yes, they know that you put yourself another time. Don't they know that you're full of pain already? Yes, they know that you put yourself another time. Decadence isn't easy, is it?